Spalskie Mikołajki to świetna okazja, by wykazać się kreatywnością, sprytem i przede wszystkim dobrze się bawić. W tym roku już po raz szósty wyruszymy w poszukiwania Świętego Mikołaja i to w samym sercu zimowej Spały. Od razu łączymy się z Anną Tomczyk-Liszką z Fundacji Centrum Inicjatyw Społecznych CARPE DIEM. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, kiedy i gdzie odbędą się tegoroczne Spalskie Mikołajki.
Mikołaj przyjeżdża do Spały, dlatego też dołącz do świetnej zabawy. W spalskiej krainie trwa już wielkie odliczanie, bo Mikołaj szykuje dla Was wyjątkowe spotkanie. Przybywajcie na szóste Spalskie Mikołajki siódmego grudnia w niedzielę, start o godzinie dwunastej.
Na czym polegać będzie cała zabawa?
Każdy uczestnik otrzymuje worek na długą wyprawę oraz mapę odkrywcy, która punkt po punkcie doprowadzi go do Świętego Mikołaja. Na tę wyprawę trzeba zabrać ciepłe i wygodne ubranie, dobry humor i energię do zabawy.
Słyszałem, że święty Mikołaj już teraz czeka na listy marzeń, a to wydarzenie jest po prostu doskonałą możliwością przekazania ich tam, gdzie trzeba.
Po spotkaniu z Mikołajem do skrzyni wrzucamy własnoręcznie napisany w domu list, aby święty Mikołaj dowiedział się o naszych najskrytszych marzeniach.
Na koniec powiedzmy, co należy zrobić, by wziąć udział w tej przedświątecznej przygodzie.
Zgłoszenia uczestników tej wyjątkowej zabawy wysyłamy na adres spala kropka carpe diem małpa gmail kropka com. Podajemy imię, nazwisko i wiek oraz otrzymamy potwierdzenie udziału.
Przypomnijmy, siódmego grudnia na terenie Spalskiego Parku Prezydentów drugiej R P odbędzie się szósta edycja Spalskich Mikołajek, o której miałem przyjemność rozmawiać z Anną Tomczyk-Liszką z Fundacji Centrum Inicjatyw Społecznych CARPE DIEM, która organizuje to wydarzenie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Powiem jeszcze, że wydarzenie objęte jest honorowym patronatem Rzecznika Praw Dziecka, Marszałka Województwa Łódzkiego, Starosty Tomaszowskiego oraz Prezydenta Miasta Tomaszowa Mazowieckiego.